Najlepsza miejscówka w historii Fortnite'a. W dzisiejszym odcinku pokażę wam totalnie potężną miejscówkę, a zarazem będę musiał grać tylko lutem z niej, więc koniecznie oglądajcie do samego końca. Zostawcie łapę w górę, subskrybujcie mój kanał oraz pamiętajcie o kodzie zakrzak i ty w sklepie. Dziękuję wszystkim za wsparcie. A więc widzowie, ja już wyskoczyłem z busa i w dzisiejszym filmie pokażę wam najbardziej niesamowitą miejscówkę w historii Fortnite'a. Naprawdę, ja nie przesadzam, nie żartuję, ani nie wyolbrzymiam tego, co za chwilę zobaczycie. Bo gdy tylko ja dowiedziałem się o tej miejscówce, to otworzyłem oczy szeroko i serio nie dowierzałem, że takie coś jest w grze. Moje zadanie w tym filmie jest to oczywiście granie tylko lutem z tej miejscówki i spróbuję wygrać grę. Lecimy sobie właśnie oto w to miejsce, które wygląda całkowicie normalnie. No i jeżeli spadniecie sobie na mapę, to nie zobaczycie tutaj totalnie nic. W sensie, no wygląda to jak normalny brzeg, normalne wybrzeże ze skałami i z pustymi, że tak powiem, no może nie plażami, chociaż to są takie trochę plaże, tylko że kamieniste, ale nie wnikajmy w to. Jeżeli jesteście ciekawi, gdzie znajduję się na mapie, to jestem właśnie oto w tym miejscu. No i ktoś, gdyby przebiegał sobie tutaj pierwszy raz, pomyślałby, dobra, git, nie ma tu nic. Ale okazuje się, że mamy tutaj tajemniczą, ciasną jaskinię. W sumie przypomina mi to taką jaskinię, w której ludzie się tak czołgają. Nie wiem, czy wiecie, o jakich mówię, ale na pewno w sumie wiecie. No i widzowie, wchodzimy tutaj do tej jaskini, ale niech nie zmylą was te trzy skrzynki, bo to jest dopiero jakieś dwadzieścia procent wszystkiego. Więc zacznijmy sobie oczywiście od otworzenia tych skrzynek, zobaczmy, co mi wypadnie. O, mamy A W P, mamy A W P, więc bardzo dobrze. Lecimy z drugą skrzynią, tutaj jeszcze kałach, Scarito, ale raczej szare to nie będę tego brał. Otwieramy kolejną skrzynkę, mamy kotwiczkę i karabin i drugą skrzynkę, w której znajduje się S M G. I to jest ten S M G z serią, więc to jest mój ulubiony karabin w tej grze. No dobra, trzy skrzynki, oczywiście spoko, prawda? Ale patrzcie na to, tutaj idziemy głębiej. Zaczyna robić się coraz totalnie ciaśniej, aż wchodzimy do miejsca, w którym mogłoby się wydawać, że nie, nie mamy jak przejść, ale jednak przechodzimy i mamy tutaj kolejną skrzynię, którą rozwalamy. Dlaczego tą skrzynię rozwalamy, pokażę wam za chwilę, ale pewnie się domyślacie. Więc rozwalmy skrzynkę, a z niej wypada mi, no, no taka trochę lipa. Ej, no jeżeli chodzi o przedmioty, to mnie dzisiaj Fortnite nie rozpieszcza niestety. Idziemy dalej, jesteśmy już totalnie głęboko i mamy kolejną komnatę z kolejnymi skrzyniami. I widzowie, to nie jest koniec. To serio nie jest koniec. To, tego prawie nikt nie zna, tu nigdy nie ma ludzi. Dosłownie, nie spotkałem tu jeszcze nikogo. Wydaje mi się, że może jeden procent osób wie o tej lokacji. Korzystajcie, póki każdy tu nie lata. Tak powiem, dobra? Korzystajcie, póki nikt tu jeszcze nie lata. Bierzemy sobie szarego shotguna, wleciał do ekwipunku. No i otwieramy kolejne skrzynie, z których leci mi... Okej, Scar, którego raczej nie wezmę, bo mamy S M G-ka, którego lubię. Mamy następną skrzynię, z której leci Scar i czepiaki. No dobra. No i jeżeli ktoś by nie obejrzał tego odcinka, to doszedłby do samego, samiutkiego końca i tyle. Siemano, końcówka. Mogłoby się wydawać, prawda? Nic tu nie można zrobić, wskoczy, można coś kombinować, żeby wejść do góry, ale totalnie nic to nie daje. Ale widzowie, od czego jestem ja, żeby wam tutaj pokazać, co jest dalej. Tu macie taką skałę. Okazuje się, że tą skałę można rozwalić. Ma ona prawie tysiąc H P, ale gdy tą skałę rozwalicie, to Ukaże wam się coś takiego. Tutaj musicie przepłynąć i, i będziecie w komnacie, w kolejnej komnacie. Serio, no to moim zdaniem to jest szalone. To jest najlepsza miejscówka w historii Fortnite'a i najbardziej ukryta. Mamy kolejną skrzynię, więc ją otwórzmy i dostajemy... Ej, co taka lipa? Widzowie, czemu ja dostaję na tym filmie taką lipę? Ja bym <laughs> chciał się dowiedzieć, czemu akurat dostaję takie lipne itemy. Mniejsza z tym, zjedzmy sobie grzyby. Rosną tutaj oczywiście grzyby, patrzcie na to. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Nie wiem, ile ich jest, ale chyba, no nie, nie ma ich aż tak dużo w sumie. Za choinkami kolejna skrzynia, bierzemy, mamy lepszą pompę, więc zabieram oczywiście. Leży sobie też tutaj tarcza i jeżeli się nie mylę, dokładnie tak, w tym krzaku mamy kolejną skrzynkę i nie chcę was okłamać, ale mam dziwne wrażenie, że w tej komnacie, w tej wielkiej jaskini jest sto procent na zrespienie się wszystkich tych skrzynek, bo jak tutaj przyleciałem kilka razy, to właśnie zawsze miałem wszystkie skrzynki, więc nie wiem, czy to przypadek i miałem szczęście, czy akurat tutaj jest sto procent na wszystkie skrzynie. Ale żeby tego było mało, mam wam do pokazania jeszcze jedną ciekawostkę z mapy drugiego rozdziału. Powiedzcie mi w komentarzu, czy wy kojarzycie te ziutki, te, te, te ziuty, które są tutaj. To są oczywiście ziomeczki z koralowego kasztelu, które przypłynęły tutaj statkiem. <laughs> Obczajcie to, przypłynęły tutaj mini statkiem, ale co jest lepsze, to to, że one śpiewają, więc możecie się teraz wsłuchać. Widzowie, no mam nadzieję, że było to słychać. Nie wiem, czemu u mnie jest to strasznie cicho. Yy, powinno być troszeczkę głośniej, no ale mniejsza z tym. Więc tak właśnie wygląda ta komnata. Możecie dać znaka, co o niej myślicie, a ja lecę grać. Jeżeli chodzi o mój ekwipunek, jest to oczywiście S M G, pompa i snajperka. Więc mam mój ulubiony S M G, moją ulubioną snajpę z celownikiem do snajperki. To akurat lipa. Ale zobaczcie w ogóle, jak się stąd wychodzi. No nie, to, to jest niesamowite. No naprawdę, to jest moim zdaniem potężne. Serio potężne. dwadzieścia cztery osoby do końca meczu, więc lecimy tutaj po dwadzieścia trzy fragi. Widzowie, wjeżdżamy w każdego i rozjeżdżamy. Tak robimy. No więc co? Dobrze byłoby na pewno dzisiaj kogoś ustrzelić ze snajperki. To jest mój cel na ten film. Mamy, mamy trzy rzeczy do zrobienia. Ustrzelić kogoś z A W P, ustrzelić jeszcze kogoś z A W P i ustrzelić kogoś z A W P i wygrać grę. To, to, to są moje plany na ten mecz. No i swoją drogą, obok tej kopalni, komnaty, jaskini, macie jeszcze taki bunkier z nieskończonymi siorbami. W sensie, no może nie, że nieskończone, ale dadzą wam full H P. Więc najpierw możecie zlecieć na te siorby, a potem do komnaty. Komnaty, jaskini, w sumie nie wiem, jak na to mówić. Ej, tu jest ziomek z medalionem. Powiem wam, że na medalion, no to bym się pokusił. Nie ukrywam, że na niego to bym się bardzo pokusił. Ej, dobra, nie, ja muszę mieć ten medalion, lecimy tam. Tylko to wygląda tak, jak on by się nawet nie ruszał, więc lekko dziwne. Ej, dobra, przyszedłem tu i słyszałem kroki, tylko pytanie brzmi, gdzie... Ej, dobra, gdzie jest ten ziomek? Widzowie, on tu jest na milion procent, bo widziałem kroki. Serio mówię wam, widziałem jak... No, no widziałem kroki na ekranie, na wizualizacji. Kolego, ty się tutaj przede mną nie ukrywaj, tylko stawaj do walki, nie? Że tak powiem. Czekajcie, tu jest safe, więc może... Może w sejfie? Ej, dobra, nie wiem, ale... Ło!
Ja cię... No nieźle, no nieźle. Chłop siedzi pół meczu w sejfie, żeby rzucić sobie ciepiaka? Dobra, ja tego nie czaję. Nie? W sensie, <laughs> o co chodzi? Czy wy chcecie mi powiedzieć, że to będzie bitwa w stylu kto wykampi bardziej? Dobra, ziomek, co? Co jest grane? Ej, taka walka nie ma sensu. Najgorsze jest to, że nie mam totalnie leczenia i to jest mega lipa. Postanowiłem, że się zawinę i pójdę na kapsułę, no bo jednak bez leczenia, nie oszukujmy się, no nic nie zrobię. Więc wolę otworzyć kapsułę i dojechać sobie zaraz. I przy okazji to pojawiła się wyspa, na którą za chwilę skoczymy. To chyba, że zginę i zamiast na wyspę, to skoczę sobie do lobby. dziesięć osób do końca meczu? Co jest? W sensie, okej, spoko, nie? dziesięć osób. Ale na taką strefę? To, przepraszam bardzo, kto jest na tym serwerze? Jakiś pro player, czy o co tutaj chodzi? Pijamy na faście biga, zabieramy minisa, no i w drogę. Ej, można być w bezpieczniejszym miejscu niż <laughs> ja aktualnie siedzę? Taka tam najwyższa górka w grze, prawda? Taka tam miejscówka nie do zdobycia. Kolejna strefa pokazała nam się na mapie, więc niestety muszę zejść z mojej bezpiecznej górki i stąd zawinąć. Ale na szczęście jest tu jump pad, więc polecimy. Wyskakujemy z jump pada i przelecimy sobie. Jest w sumie bardzo dobre pytanie, gdzie my przelecimy. No w jakieś bezpieczne miejsce na A W P, czy coś w tym stylu. Ej, dobra, mam chłopa, który jest w tym domku. Eee, przepraszam bardzo, kolego, ty, co ty kopiesz tą ścianę? O co ci chodzi? Nie wiem, o co mu chodzi, ale mamy pierwszego fraga. I to mnie cieszy, to mnie bardzo cieszy, bo przybliża nas to oczywiście tutaj do zwycięstwa. A do końca meczu tylko cztery osoby, więc bardzo mało. Widzowie, zaczynamy polowanie ze snajperki. Tylko spoko by było, gdybym miał kogo upolować, bo jak na razie to ja nawet ludzi tu nie widzę, ale muszą tu przyjść. Więc panowie, proszę nie kampić, proszę tutaj podbijać, wystawiać głowę do mojej snajperki. Trzy osoby. Dobra, nie wnikam. Jeżeli ja wygram ten mecz, to będzie mój najprostszy win w historii grania w tą grę. Nie żartuję. Ziomek z medalionem widocznie przemieszcza się jakimś samochodem. Aha, i jest w tamtym boksie. Tylko pytanie, gdzie jest ten trzeci? Ja się tutaj trochę boję wychylać, bo jak dostanę dynię za wupy, to chyba sobie tego nie wybaczę. Czekam, aż wyjdzie z boksa i go ładuję. Dobra, wyszedł z boksa, czekaj, pyk! A, i co jest? Ko- co jest? Ty ziomek tutaj podchodzi na blisko, leży. Gościu, powiem tak, był naprawdę odważny, nie? Tak sobie podbił, strzelał. Dobra, żarty żartami, ale tutaj niedaleko jest... Ej, no, co jest? No, halo! No, ej, dobra! A, mega, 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 no mega wieża, mega. Chłop przechodzi, jest gdzieś tam. Widzowie, może przejdźmy impulsem lepiej. Ziomek ma auto. Człowieku, pociąg tu jest, a gość ma jakiś lam... Co to ma być? Nie no, ziomek Lamborghini sobie jeździ, pięćdziesiąt dostał. Ej, to jest chyba ostatnia walka w tym odcinku, pięćdziesiąt. Dobra, stary, on ma ten medalion, nie? On się cały czas leczy. Jasny gwint, no nie, no to jest najgorsza rzecz na świecie. Walczenie na kogoś z medalionem to jest tragedia, nie? <laughs> To jest serio tragedia. W sensie, ciężko jest cokolwiek zrobić, bo nawet jak gościa obijecie tak jak ja, to on się uleczy. Wychodzi, pięćdziesiąt jeden dostał, tylko co z tego? sześćdziesiąt? Box. Nie, nie mam go w boksie, szkoda. Przelatuje impulsem, o stary. Kolapsuje ziomka, leci, nie leci. No weź, że zleć. Leci, zginie. osiemdziesiąt jeden biało. Dobra, chłopie, nie ma jedzenia, apteczki. Bomba z pompy dwadzieścia. Widzowie, to musi być win. To musi być win. Kolego, ja ci zaraz uleczę, nie? Ja ci się zaraz uleczę, dwadzieścia pięć. Tylko on się cały czas leczy, nie? On się...
On się na okrągło leczy. No i w moim ekwipunku właśnie zabrakło leczenia. Jest przypał, jest lekki przyps. Wychodzę impulsem znowu. Oj, nie tak. Jest tu, biegnie dwadzieścia pięć pięćdziesiąt. Pode mną czterdzieści. Bombę mu daje biało. Ja cię kręcę. No nie, nie było szans. Ej, czy tylko moim zdaniem medaliony są za mocne? Dajcie znaka. A teraz na ekranie pokazuję wam się odcinek z nowej serii, czyli LEGO Przygody. Klikajcie, wbijajcie, subujcie, oglądajcie. Widzimy się w świecie LEGO.